Tutaj nie możecie sobie pozwolić na to, żeby... O, chociaż teraz, czekaj, teraz będzie super. Albo i nie. Nigdy w życiu nie użyję już tego trybu. Siema. Dwaj niemieccy bracia za żetony. Którego warto, którego nie, zaraz do tego dojdziemy. Kunze Panzer. Nigdy nie był moim faworytem, ale okazał się całkiem przyjemny do grania. Trzeba na bank zachować na nim balans, jeżeli chodzi o wybieranie trybu w danej sytuacji. Jeżeli znajdziecie się na pozycji z nierównym terenem, górki, pagórki i tym podobne, to będzie świetny moment, bo dostajecie bajeczne opuszczanie, które pozwoli wam farmić uszkodzenia, pokazując tylko odrobinę wieży. D P M spada, rośnie celność, maleje mobilność. Miałem tak, że przez użycie trybu snajperskiego nie mogłem unikać pestek i traciłem dużo H P. Działko jest spoko. Penetracja też daje radę, ale to nie jest czołg do odbijania pestek, więc wszystkie wymiany będą kończyć się dla was utratą punktów żywotności. Chyba go też nawet trochę polubiłem, taka maszyna dla ludzi, którzy nie lubią nudy. Możecie pobawić się tymi trybami, jak lubicie niestandardowe granie. Fajne kamo, bo bez cichego układu macie go ponad trzydzieści siedem punktów. Ja i zasięg widzenia zaskakuje. Minusem jest to, że zmiana trybu nie działa tak szybko, więc musi być podejmowana z głową. Inaczej będziecie łatwym celem przez te właśnie dwie sekundy. Czołg sam w sobie nie jest zły. Przez większość czasu traktowałem go jako takie niechciane dziecko, które dołączyło już do pełnej rodziny. Jeśli się zapytacie, czy Leo P T A jest lepszy, to odpowiem wam pewnie. Jednak i Kunze posiada swoje momenty. Zobaczcie sami. No dobrze, pan Kunze Panzer. Nie wiem, czemu ludzie czasami tym wchodzą do randoma, szczerze nie rozumiem. Jak mam dostęp do Leoparda P T A, który jest czołgiem drzewkowym. Jak mam dostęp na przykład do E pięćdziesiąt, yy, mam dostęp do wielu innych medów, Centuriona dziewiątego poziomu, który po, po bufie jest super, to takim Kunze grać to głupio nawet. Nie mówię, że to jest zła maszyna, tylko z takiej perspektywy medowej wydaje mi się, że są po prostu lepsze czołgi do pykania niż, niż ten gość. Ale to ja. To jest właśnie piękne w World of Tanks, że czołgów do wyboru jest cała masa, więc to, co ci się podoba, niekoniecznie musi się podobać osobie drugiej, trzeciej, czwartej, piątej czy dziesiątej. Dlatego tutaj każdy z was może zdecydować o tym, czym gra i sobie posprawdzać, czy dane piki mu faktycznie odpowiadają, czy może niekoniecznie. Dajmy sobie tubę w progi. Mam wrażenie, że ja nigdy nie, nie skorzystam z tego trybu. W sensie tracę tyle D P M-u, że bez sensu.
Tylko wtedy nie wypada tym snajpić, nie? Warto byłoby podjechać sobie gdzieś na hedziki. No ładnie mi oddał tym progiem, przyznaję, ale to było wkalkulowane. Nie wiem, czy rotacja do miasta by coś zmieniła i trochę mi pomogła. Bo oni ciągle mają czołgi lekkie. Chociaż tutaj stoi na pewno jeden ziomek, właśnie dostaje tubę. Trzymaj się, właśnie dostał. Na bank dostał. Oho, nawet ruszył. A wiecie co? Sfejkuję, że gram górę, zjadę niżej. Oho, nie, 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 zostaw mnie. Dobra, ustawię się pod, pod przejazd, pod krosika. Jestem bardzo szeroko piknięty, wychylony, ale to jest dobra pozycja, żeby złapać cokolwiek, co by podjeżdżało sobie zza kamienia. Pytanie brzmi, czy on w ogóle będzie to robił, bo równie dobrze coś może mi się tutaj podświetlić i wtedy moja pozycja wcale taka fajna już nie jest. Czy ja mam snajpiącego szara mle? Aha, okej, dobra. Jakby co, widzowie, to szare mle się strasznie źle snajpi. <laughs> Jakby co, to szare mle jest tragiczne do snajpienia. Ale zobaczcie, jaka potęga Kunze Panzera. Mamy już osiemset uszkodzeń. Siema. Jaki cwaniaczek, co? No przecież musi wrócić. Jak powiedziałem, że wróci, to wróci, nie? Karamba. Jednak nie wrócił. Jednak mnie ograł, widzowie, nie wrócił wariat. No dobra. Szkoda. Hmm. Co oni robią? A serio pytam. Oho, jak to strzelę, to mogę zebrać za milion, nie? Aha. Okej. Dobrze byłoby zmienić tryb. Ale wiecie, jaki jest problem z tym trybem? Tutaj potrzebujecie mobilności do grania w tym miejscu. Tutaj nie możecie sobie pozwolić na to, żeby... O, chociaż teraz, czekaj, teraz będzie super. Albo i nie. Nigdy w życiu nie użyję już tego trybu. Nigdy w życiu nie użyję już tego trybu. Nigdy w życiu nie użyję. Nigdy. Nigdy nie zobaczycie mnie, jak wciskam X-a na Kunze Pancerze, bo właśnie dostałem penę od arty. Ja wiem, chłopaki, jak macie tam jakieś H P czy coś, to moglibyście pojechać, się pobić, coś tam, nie? Damage'a porobić, takie tam. Weź tym szarem podjeść, co, mordo? Właśnie tym szarem musisz zagrać jakieś agro, cokolwiek. Pestki jak latają. Tysio, ej, szybkie hity. Dobra, okej, to plusik. No ciekawe, szybkie hity to akurat duży plus. A, co dalej? To problemy, kłopoty Najmana, ty. Czy problemy Najmana, czy kłopoty Najmana? Jak to się mówiło? Czy ty właśnie wystrzeliłeś trzy pestki w skałę?
Oho. No to jest... <laughs> Kłopoty. Teraz piękne przedstawienie w postaci gry Szary Futur. Ej, ale to się fajnie szybko cofa. Hmm. Nie lubię tego drugiego trybu. Nie, nie, nie jara mnie to. Jakoś nie jestem przekonany co do grania w tym trybie, nie? Zobaczcie to. Nie wiem, czuję się taki ociężały, czuję się taki... Ty, ale to chyba też deprechę łapie, nie? A. A, bo mu się włącza ten, ten tryb. No dobra, już pamiętam, okej. Dobra, no to trzeba będzie z tym grać jednak. <laughs> No to trudno, widzowie, trzeba będzie z tym grać, Anluko. Za to ta deprecha tutaj pięknie wygląda, no. O, proszę bardzo, A M X T D A został upolowany. No proszę, no proszę. Czyli coś tam na blindzie można było wyjąć. Czyli jednak, widzowie, będziemy grać z tym trybem. Bo ma zarąbiste opuszczanko. Zapomniałem, że to ma opuszczanko. Przyznaję się bez winy. Ja z Kundze to tak nie po drodze miałem wielokrotnie. Ale na niektórych pozycjach wydaje mi się, że ten tryb będzie potrzebny do grania. Czyli bez tego trybu na niektórych mapach nie, nie będzie dało się tym grać. Koniec i kropka. Jeszcze nie, jeszcze nie, teraz, dobrze. No ale jedzie trzydzieści coś na godzinę, więc też takiej tragedii nie ma. Okej. dwa tysiące dwieście uszkodzeń. To... Gdybyśmy nie dostali peny za tysiąc od arty, pewnie wyglądałoby to troszkę lepiej. <laughs> No ale że penka weszła, to już inna bajka. No to już końcóweczka, został sam Wafel i Kundze, który pewnie do niego gdzieś tam dojechał. No ale... Chociaż troszkę wyniesione, nie? Jadą świry. O, o! O, o, o! Wiecie co? Ja chyba w tego Kundza niestety pechy nie mogę dać. Nie mogę też pojechać na niego na heady, bo e, może mi dać dojazdówkę z tym opuszczaniem, jeżeli jest w tym trybie Siege'a. A tutaj mogę dostać udarty, no to... Coś musimy wybrać, kochani. Coś musimy wybrać. Od czego chcemy dostać? Albo od Kundza, albo od Arty. Założę się, że któreś... Błagam cię tym szarem. Ziomek, proszę cię, ty... Jak ty grasz, no. No weź tym szarem jedź i to spotnij. Podejdź sobie tutaj do krzaków bez spota. Tak o. Cyk, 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 cyk. I go spotnij. Ziomek. Ja pierdziu. Dobrze. Nie chcę. Okej, kumam.
Dobra. Zarobiście ten Gonkiewicza podjechał. Bardzo ładnie. A ja trochę powkurzam Artę, żeby nie miała takiego łatwego celu. Proszę bardzo. <laughs> No i co? Dobra, na krótko jedziemy. Wiemy, że Arta jest tuż za rogiem. Pytanie brzmi, gdzie jest dwa felek. Okej. Okay. O, ja już myślałem, że jestem trupem, dlatego to strzeliłem ziomki. Kiedyś można było robić chyba te triki z tym... E, kiedyś można było robić te triki z tym, jak to się nazywa? Z tym trybem, nie? Dam jedną. Wiem, wiem, że i tak jedną bym strzelił, może bym strzelił więcej, ciężko powiedzieć. Słuchajcie, nie była to może genialna gra, ale udało się zrobić trzy tysiące siedemset uszkodzeń. Licząc tutaj to, że dostaliśmy bombę od arty za prawie tysiaka, gdy się bawiliśmy zmienianiem trybu i poznawaliśmy czołg, bo go nie pamiętam, to powiem wam szczerze, że ten Kunze, Kunze Panzer jednak wcale nie wydaje się taki zły. W tym, to, że, to, że w tym trybie, nie wiem, oblężniczym, snajperskim, jakkolwiek go nazwiemy, z tym zawieszeniem pneumatycznym jesteście w stanie dostać depresję działa, która umożliwia wam granie na wielu pozycjach, to jest akurat największy chyba tego plus. Szkoda trochę tego D P M u, który wtedy tracicie, no ale coś za coś. A my sobie pojedziemy kolejną rundkę. Powiem wam, powiem wam, że kiedyś można było sobie grać zielone przed zmianami na jed-, przed zmianami jeden zero, e, czyli to były zmiany, które wyszły w dwa tysiące osiemnastym roku. E, wiecie, że mapy zostały e, jednak e, troszkę, e, troszkę tam wypaczone, tak to nazwijmy. Dlaczego? Dlatego, że pozmieniały się tereny, pozmi-, do, podochodziły różne dziwne miejscówki, które są zupełnie moim zdaniem niepotrzebne. Jednak te mapy sprzed patcha jeden zero miały swój urok i były całkiem przyjemne do grania. Można było się na nich odnaleźć w, bardzo łatwo, bardzo prosto. Tak jak tutaj wam mówię, można było sobie pojechać, grać tutaj agresywnie na tych gości bez żadnego problemu. Z drugiej strony można było zrobić w sumie to samo, a teraz tego jeden dwa to ja tak nie lubię grać ani z jednej, ani z drugiej strony. Czujesz się, jakbyś był nie, troszkę, nie, troszkę zmuszony do tego, żeby grać City. No, tak to już w życiu bywa. Jednak uważam, że Wargaming popełniło olbrzymi błąd, zmieniając mapy, zmieniając mapy w ten sposób. Tęsknię za nimi też, nie chciałbym tutaj nikomu, e, nikomu przypominać na chama i, i wrzucać w jakąś tam nostalgiczną, e, wrzucać ludzi w nostalgiczny nastrój, ale jednak, e, słuchajcie, świetne mapy zostały usunięte z gry, tak? Został usunięty, e, zostały usunięte bagna, e, została usunięta Święta Dolina e, i cała reszta fajnych map również. <clears throat> Charków został zmieniony. Był ok, ale moim zdaniem był gorszy niż przed zmianami. No i dodatkowo też chciałbym powiedzieć, że później Charków też polec zrobił popa. Więc no, o, już stary śpi. Popatrzyłem na minimapę i prawie wyrżnąłem znowu. Tutaj faila.
Nie ładujemy hita, nie ma sensu. Pograjmy sobie na tym trybie. Ten tryb faktycznie na mobilność troszkę wypacza. Troszkę okraja, ale... Ocie. Kurde, rychupeja. O. Jezus Maria, dobra, nie gra na tym trybie już tutaj w mieście. No nie, nie ma mobilności, żeby się chować. Jak mi H P zabrali tylko i wyłącznie dlatego, że grałem na tym trybie. Iś, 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 iś. Wiecie co, walcz ten tryb w takich sytuacjach. No go. Ale już przynajmniej wiemy, nie? Okej. Dobra pecha. Tylko weź to teraz poć, czterysta hapsa. Nie, jest dobrze. Fajnie, że chłopaki robią tam dosiad. Bez pancerza tam grać raczej nie ma szans. Okej. No na to się nie wychylimy, to chyba, to chyba widać. Bardzo cierpliwie tym tedekiem chłop tam czeka. Oni wszyscy tutaj mierzą w jeden przesmyk. Tutaj mają pięć czołgów, a oni ciągle są wymierzeni w jeden przesmyk. No, chyba było warto. Nie rób, nie rób, no nie rób, no nie rób. Ah, fuck off. Zabijcie mnie. Ziomek, mało miejsca było do przejechania, nie? Trzeba było staremu w dupsko wjechać. Karamba. A, żeś tym mamutem zrobił dymy. Eee, no nie, no kurde, ten Kunze nawet nie taki zły. Gościu, D P M-ik fajny to ma. Eee, nie jest tak źle, można się wychylać, dawać pesteczki. Kurde, nie doceniałem tych czołgów za żetony. Serio. Nie doceniałem czołgów za żetony i mówię to otwarcie. Bo one są lepsze niż myślałem, że faktycznie są. Okej, ciekawe, ciekawe. Człowiek uczy się całe życie. No ja, wiecie, no ja tymi czołgami nie gram, nie? To są dziewiąte tiery. Ja grałem sobie jakieś dziewiątki. To też raczej starałem się grać topowymi dziewiątkami. Rzadko kiedy trafiałem na te czołgi za żetony. Może tam jakiegoś phase. No jak już grałem dziewiątkami, to może jakiś koncept, jakiś E pięćdziesiąt, Leopard, P T A. Wiecie, o co chodzi. A tu proszę. Nie gra się tym źle, nie, nie czuć w ogóle, że tym się gra ciężko, nie? Przyjemne w odbiorze. Szybkie hity. To też jest duża zaleta tego czołgu, że ten czołg faktycznie ma szybkie hity. I to pomaga. Ale mądry. Mądry. Przeważnie ziomeczki robią tymi szarfoturami, stają bokiem, robią cztery pechy i giną przez to, nie? O ile w ogóle do, zrobią dwie albo trzy, bo czasami jest tak, że się wychylą, zrobią jedną pechę, chcą przeładować na drugą, mijają cztery sekundy, a gość jest w garażu. No dobra. Na szara ładujemy hity, nie ładujemy C R-ek, dlatego że ten czołg bardzo, ale to bardzo lubi odbijać C R-y. Aha.
No dobra. Gonimy gościa. Jest jeszcze ta trzydziecha w matchmakingu, zobaczcie. No to co, jedziemy po gościa, nie? Nie wiem, zagraliśmy papierowym medem w mieście. Hmm, nie fajnie. Oj, bardzo niefajnie, oj, bardzo niefajnie, oj, niefajnie, oj, niefajnie, oj, niefajnie, oj, jak niefajnie, oj, jak niefajnie, oj, jak niefajnie, oj, jak fajnie, oj, jak fajnie! O, Szarfuturek może troszkę lepszy, przyjemniejszy w odbiorze, ale ten Kunze, kurde, no i muszę zmienić te zdanie, bo to kurde wcale złe nie jest, no. Ja myślałem, że to taki czołg szczoch, który jest do niczego, taki dużo gorszy Leo, P, Leo P T A, ale powiem wam, że przez ten tryb e, w niektórych pozycjach e, może być mega ciekawy do grania, bo opuszczanko, opuszczanko w trybie minus piętnaście to jest sztos. To jest naprawdę sztos i tak jak widzieliście na pierwszej mapie, e, którą zagraliśmy, czyli to była mapka Safe Haven, no tam to mogłem grać sobie na górce, pokazywać tylko piksele wieży i, i, i łapać opuszczanko. No dobra, będę szczery. K P Z trzy projekt coś tam, coś tam. Ta maszyna mnie po prostu rozbraja. Jak w przypadku poprzednika rozumiem te zabawy z trybami, tak tutaj czuję niechęć i krzywię się na samą myśl o wchodzeniu w tryb snajperski. Niszczyciel czołgów, na którym mamy trzysta sześćdziesiąt uszkodzeń na strzał, to nie jest coś, czym chciałbym grać dłuższe sesje. Krótsze albo w ogóle. Pamiętacie Gowika? No Gowika ma na siódmym poziomie z czterysta dwadzieścia uszkodzeń na strzał. Tak tylko mówię, tak tylko wrzucam i tak to zostawiam. Znalazłem sposób, aby wytrzymać te kilka gier. Nie wchodzić w tryb snajperski. Serio. Czułem się, jakbym nosił Ryśka na plecach. Zbyt sytuacyjna jak dla mnie mechanika, która zabierała mi sporo opcji do grania. No chyba że siedzimy daleko, na czterysta pięćset metrów w krzakach i możemy trzymać lewy przycisk myszy. Fajne, szybkie A P C R na podstawie, dobre hity nie są w stanie ci zrekompensować małej jak na niszczyciela alfy. Spoko, możesz tym wjechać w kogoś i trzymać lewy przycisk myszy. Jak Rambo. Ale pamiętaj, że nie masz wieży i jesteś papierem. Działko celne, wszystko byłoby piękne, gdyby nie ta zmiana trybów. Kamuflaż z cichym układem podbija do sześćdziesięciu punktów, co samo w sobie robi z ciebie ninja. Gdyby przełączenie się zajmowało sekundę, albo nawet dwie, dałbym mu szansę. Jednak te trzy sekundy stania w bezruchu, jak kaczka, skreśla dla mnie tę maszynkę. Nie chcę wam jej obrzydzać, nie to jest moim celem. Staram wam się raczej nakreślić jej wady i zalety, żebyście wiedzieli, z czym się będziecie mierzyć. Dajcie znać w komentarzu, którym z tej dwójki wolelibyście grać na randomku. Chociaż muszę pytać, bo za cenę tego czołgu, jeżeli chodzi o żetony, możecie na spokojnie wziąć sobie Szarfutura i Fejza w pakiecie.
Kobra to jest dziesięć na dziesięć czołg. Koniec i kropka. Ale jest toksyczna. Stąd też pewnie dlatego taka dobra. Bo ja nie mam zielonego pojęcia, jak tym grać. Ej, ale to ma sens. Cichy, cichy układ, optyka, dosyłacz, jeździsz na spota. No, bo to ma pięćdziesiąt kamo. pięćdziesiąt siedem, ja tutaj mam cichy układ, wenta, dosyłacz. Więc y, teoretycznie, żeby móc go użyć w wielu zastosowaniach, taki, taki zestaw jak najbardziej spoko. Na pewno lepiej by się spisywał dla drużynki niż granie tym pod spota, bo... Znaczy, niż granie tym pod damage, bo ja mam wrażenie, że ja tym po prostu damage'a nie jestem w stanie robić. Nie, nie wiem. Nie potrafię. To jest chyba czołg dla bardzo określonej grupy graczy, bo... Bo ani nie mam tak, że chcę tym grać, nie? Nie, nie mam tak, że chciałbym tym zagrać, wiecie, w kolejnej rundzie, nie? Że chciałbym wejść tym do bitewki, że chciałbym zagrać tym całą sesję, że chciałbym to zmarkować. No nic z tych rzeczy, które wymieniłem, nie ma wspólnego mianownika z tym czołgiem. Po prostu nie ma. Ależ mnie irytuje. To taki wannabe S T R V, taki chcę być S T R V-em, ale nie jestem. Jest zawieszony w takim dziwnym stadium, w takim dziwnym miejscu. Kurde no. To nikogo nie ma. Wiecie co, ja bym chyba dorotował do miasta. Jeżeli nie zaczną, no, no tutaj stąd nic nie zrobię, nie? Patrzcie, co robi Miel w ogóle. Miel im wjeżdża nam na plecy. Dobra, nie, nie, nie. Okej. Nie mam pojęcia. <clears throat> Hmm. Nie mam pojęcia! Dawaj, ty mnie nie przebijesz, dawaj. Jednak mnie przebił, widzowie. To chyba problem, nie? trzysta P na P P ku? Robi robotę. <clears throat> Hmm. Nie no, maszynka super do pogrania. Ja się bardzo dobrze bawię. To jest jeden z czołgów, które nie mają, nie, nie mają większego sensu. Bo gdyby to jeszcze była premka. Słuchajcie, gdyby to była premka, no to okej, ale spróbuję tym inaczej pograć. Spróbuję pograć tym bez trybu. E, spróbuję tym pograć bez trybu snajperskiego. Uważam, że bez trybu snajperskiego będę w stanie łowić więcej dymka dużo niż z samym trybem, grając na heady.
Tak mi się wydaje. Musiałem się cofnąć, bo tutaj gdzieś obiekt dojeżdżał, więc e, niebezpieczne. Niebezpieczna, seksualna, niebezpieczny jest taki kawałek jakby co. <clears throat> Z tym mierzeniem w tym drugim trybie jest yy, gorzej. Są problemy. Podjedźmy, żeby nie dostać tam od Skody. Yy, ale wydaje mi się, że grając w tym drugim trybie ten czołg ma dużo więcej sensu. Jest interesujące. Czyli, czyli wychodzi na to, że cały myk polega na tym, żeby nie grać tym czołgiem w trybie snajperskim zbyt często. Okej, ciekawe. Solidnie, Pato the Tank, solidnie, solidnie, ale okej, kumam, kumam, kumam już o co chodzi. Okej, interesujące. Dla mnie ten drugi tryb jest y, zbyt sytuacyjny. Dla mnie ten drugi tryb, kochani, jest zbyt sytuacyjny. No dobra, no zrobiliśmy, słuchajcie, dwa tysiące osiemset. No nie jest to szał. Nie jest to coś, czym można się pochwalić. No ale tak wygląda gra tym czołgiem. Jakbyś poszedł do kolegi, powiedzmy, że masz ziomeczka, idziesz do niego i mówisz, zobacz moje konto w wot i pokazujesz mu ten czołg. No to tak samo nie masz się czym chwalić. Serio. Dobra, zobaczmy tę bitewkę. Była jedna na Gustaunie, zobaczmy drugą na Ruinbergu. No nie są to przychylne mapy, nie? Do takiego grania tymi czołg- tym czołgiem. No, no, no kurczę, no chciałbyś sobie usiąść wygodnie na Prochorówce. Chciałbyś sobie usiąść wygodnie na Prochorówce, sobie strzelać lewo, prawo, lewo, prawo, a to ci rzuca Ghost Town, rzuca ci i to jeszcze w ataku. Tutaj rzuca ci Ruinberg, no więc życie. Wydaje mi się, że to też jest ciekawe, bo jakby rzuciło mi dedykowaną mapę, to ktoś mógłby na przykład pomyśleć, że ten czołg jest fajny, super i przyjemny. A jak rzucić taką mapę, gdzie w sumie masz bardzo okrojone możliwości, żeby tym czołgiem zrobić jakieś kosmiczne wyniki, no to przynajmniej wiesz, jak on wygląda od podszewki w tych nie za dobrze sprzyjających warunkach. Dobra, nie zmieniam trybu. Wywalone. O, nie mam puszczanka. Problem. No tam będę coś widział na krosie? Powinienem tak, tak, tak trochę, nie? Powinienem. Nie, no powinienem to widzieć, jak to będzie chyba krosowało, co? Bardzo się boję o to, <clears throat> że ktoś mi dojazdówę zrobi. Ale mając cichy układ, jak na ten moment czuję się bezpiecznie. Nie włączam specjalnie tego trybu, słuchajcie. Nie włączam tego trybu, bo jak dla mnie ten tryb jest przekombinowany. Okraja mi strasznie D P M. Tutaj ten D P M-ik posiadam. Działo i tak i tak jest w miarę celne. Trochę ciężej się mierzy i to jest akurat fakt przemawiający za tym, żeby ten tryb niekiedy włączyć, ale ja z przekory nie chcę. Po prostu nie chcę. Leo P T A nie wjeżdża mi na plecy jeszcze, okej. Hmm. Jezus Maria, co to za atak? Oni tak mogą?
Ty, ja mam jakiś crazoli w, w teamku. Okej. Pan się będzie cofał? No pewko, że tak. Pewna pestka, żeby nie sfejlować. Możemy chyba go docisnąć, co? Dam mu jeszcze jedną? Chyba nie. Chociaż? Elegancko, super. Dobra. Odkryłem system na tym czołgu. Nie graj z trybem snajperskim. Nie chcesz tego robić na tym czołgu. Gdy przestaniecie grać z tym trybem snajperskim, tym czołgiem gra się trzydzieści razy lepiej. Ha! Kto by pomyślał? Dobra, okej. Czyli mądry Polak po szkodzie, jak to mówią. Mądry Polak po szkodzie. <clears throat> Ale serio, powiem wam, że czołg się zmienia e, diametralnie. Czołg się zmienia diametralnie w momencie, kiedy tego trybu nie używacie. Macie większą kontrolę nad swoimi uszkodzeniami, nad D P M-em. Interesujące. <clears throat> No dobra. Możemy spróbować tego gościa tutaj dorwać jeszcze na pestunie, chociaż jedną? Możemy. O, lo, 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 Chryste panie, nie, to tak to nie. Jaraj się, jaraj! Wafel gra tutaj niestandardowo, gdzieś w tych domkach był. Inaczej bym tej tuby nie dostał. Z tym to już na ten moment nic nie zrobię, nie? No chłop, co mi wygrzmocił, no co mam powiedzieć? Dostałem takiego luja ogłuszacza, że aż mnie zaszumiało w głowie. Oho. Aha. Aha. <clears throat> Daj mi to jeszcze Rykowski chwilę pograć. O, T czterdzieści cztery z tubą. Dobra, łap tam ziomeczku. trzy tysiące sześćset. O, różnica jest ogromna. Po prostu w samym odbiorze tej maszyny olbrzymia różnica grając bez tego trybu. A wystarczyło tak niewiele, widzowie. Wystarczyło nie wciskać X-a i już jest lepiej. Ile my tutaj mamy penki na heczkach? Zobaczmy. sto dwadzieścia! O kurde, ty! Tutaj więcej haksów trzeba dać. Eh. Krzywo poleciało, co? Szkoda, że się nie cofnął. Szkoda, że się nie cofnął. Będzie puszował tego ziomka, co? No dobra. Wynieśmy typa. trzy tysiące osiemset zrobione. Nie było źle, ale czy jest to Dream Team... Yy, Dream Team. <laughs> Czy jest to wasza Dream maszyna, taka, taka maszyna marzeń, albo taka fajna maszynka, którą chcielibyście grać na co dzień? Moim zdaniem absolutnie nie. Nie rozumiem tego, yy, tego ograniczenia się tymi trybami. Ciężko się tym farmi w momencie, kiedy grasz w tym trybie snajperskim. Bardzo ciężko, on jest mega sytuacyjny.
Nie możesz pojechać na tak zwane heady, bo dostaniesz na dziąsło. Snajpi się tym ciężko w momencie, kiedy strzelasz po trzysta, raz na te sześć siedem sekund. To na pewno boli, więc uważałbym na tę maszynę. Jeżeli w ogóle ktoś z was byłby nią zainteresowany, to z dystansem są lepsze czołgi do wzięcia za żetony. A my zrobiliśmy w sumie cztery dwieście, topowy wynik. No nie mam tutaj nic sobie do zarzucenia, ale przyjemne doświadczenie to to nie jest. Chociaż bez tego trybu jest po prostu ok.